To powiesz o Kasiaku.
Witam Państwa ponownie i jeszcze raz dzień dobry i życzę wszystkim zdrowia.
O Kasiaku.
Proszę Państwa, jeszcze raz się wrócę do tego reportażu, co przed chwilką ten reportaż był. Powiem Państwu tak, dobrze, że to się stało, że Telewizja Polska przyjechała i proszę Państwa i Telewizję Polskę, częściej żebyście Państwo przyjechali i tę sprawę poruszali, bo ta sprawa nie może zostać bez po prostu tak sobie zamieciona pod dywan. I proszę tę sprawę naprawdę traktować sprawę poważną. Dopóki wy Państwo nie przyjechaliście, to by te sceny decyzyjskie siedziały, a jeszcze dobrze, żeście przyjechali. I przyjeżdżajcie często, odwiedzajcie tego człowieka, bo ten człowiek naprawdę to jest, no, po prostu wiecie, jaki on jest. Przekonaliście sami na własne uszy. I proszę, przyjeżdżajcie, często róbcie reportaże i to po prostu puszczajcie świat. I opiszcie dokładnie tego człowieka, czym on się zajmuje i co on pokazuje. Bo to naprawdę, żeby nie Telewizja Polska to na światło dzienne opisała i ci redaktorzy, którzy się zajmują, to jest po prostu się mówi, program tak zwany Alarm, który to prowadzi redaktorka, tylko nie wiem, jak ona się nazywa, ta redaktorka, która prowadzi, dobrze to zrobiła, nagłośniła, bo czas najwyższy było. Proszę Państwa, ta sprawa nie może ucichnąć tak sobie bez niczego i tak zamieciona pod dywanik, a pan Krzysztof K. z ludzi robi po prostu nieudaczników i ludzi obraża. Nie, tak nie można. Społeczeństwo polskie zasłużyło na ładne życie i ładne traktowanie, a nie żeby przez takiego jednego człowieka, proszę Państwa, żeby taki człowiek po prostu, no nie chcąc się mu nieładnie, tak po prostu nieładnie pomawiał. Nie wolno nikogo pomawiać. I dobrze się stało, że tu przyjechali. I częściej proszę, jak Telewizja Polska nie może, niech przyjedzie TVN z Warszawy, niech to sprawę nagłaśniają i niech tego człowieka opiszą szczególnie. Z czym on pachnie i co on przedstawia, czy on naprawdę jest jakiś stróż i Bóg? Nie. Tylko proszę Państwa, jeszcze raz powtarzam, niech telewizja TVN, różne Polsat przyjeżdżają, niech robią wywiady, niech zobaczą, co on pokazuje. Bo to, co się dzieje, proszę Państwa, obok sąsiady mieszkają, mają dzieci, ludzie porządni, żony. Proszę Państwa, to nie może tak trwać, że taki człowiek będzie jeden i on jest nietykalny. Nie, tak nie można tej sprawy zostawić. I jeszcze raz powtarzam, tej sprawy powiem tak, TVN niech przyjedzie, a Telewizja Polska niech nie popuści tej sprawy tak łatwo i niech dochodzi spraw swoich w sądzie, bo to, co on państwu zrobił i to, co kazał, powiedział przed policją, proszę dochodzić spraw w sądzie, bo to jest obraza godności człowieka, który się ludzi nie zna i na takie drogie pan Krzysztof K. po prostu wyzywa i każe stąd, jak to się mówi, odejść, bo ja nie będę się wypowiadał na temat słów cenzuralnych, bo to nieładnie. I proszę, niech Telewizja Polska wniesie sprawę do sądu Albo do sądu normalnie, albo sprawa cywilna i za to proszę ukarać takiego gościa, bo to, co on zrobił, to naprawdę przyniósł telewizji wstyd, jeżeli telewizja tyle przyjechała drogi, czy to była telewizja, czy się mówi, nie obojętnie, czy to białostocka telewizja, czy to warszawska, ale to się liczy telewizja. I proszę takiego człowieka naprawdę wyciągnąć surowe konsekwencje i nie popuścić tej sprawy. Jeżeli puścicie, to on wam wejdzie i na głowę nasra, bo on zdolny do wszystkiego, ale jeżeli go popuszczacie, mu dajecie swobodę, on wszystkich wyzywa. Nie patrzy, czy to jest osoba znana, czy nieznana, czy to dziecko, czy nie dziecko, czy to kobieta starsza, czy nie starsza. On wszystkich wyzywa. Proszę Państwa, powiem Państwu tak, Matulę wyzwał od różnych, od czarowniców, od różnych. Moją matulę traktuje, matula moja, która ma 63 lata i on wyzywa od czarowniców. Proszę Państwa, gdzie jego godność? Mnie wyzywa od pedałów, zboczeńców, gwałcicieli i różnych. Proszę Państwa, niech ktoś mi udowodni, czy ja jestem tym gwałcicielem. Jeżeli pan Krzysztof K. tak będzie dalej robił, no to proszę Państwa, niech to sprawa naprawdę kto. A dobrze, że telewizja przyjechała i częściej proszę o reportaże, żeby telewizja nagłaśniała, puszczała świat i niech często przyjeżdża, odwiedza tego człowieka, bo ten człowiek jest zagrożeniem dla społeczeństwa i świata. Dziękuję Państwu, do widzenia i życzę powodzenia, dalszych sukcesów życia i zdrowia.
Będę dalej. Dzień dobry Państwu. Z tej strony, jak to się mówi, Wash and Go. Tego. Także pozdrawiam Państwa. No, z opowieści, jak to się mówiąc, no, na dzień dzisiejszy temat Krzysztofa K., jak bo już oglądałem lajta jego, no, nie pozdrawiam jego mocno zbytnio, bo on trochę mnie obraził, nie powiem, że nie. Ale co chodzi na to, że on jako człowiek, bo to człowiekiem nie jest, bo to jest bydlakiem, żeby pokazać swoje <clears throat> przeciętnie jajka, nie jajka na stół razem i z majorkiem, że kto ma lepszą, a kto ma gorszego, to raz, a kto ma dupkę szerszą albo węższą, to dwa. I także Państwo oglądajcie te lajty, jak to się mówi, przeciętnie wszystkie, które dacie rady, to ten, bo warto, nie powiem, że nie warto, no bo każdego człowieka podniesie w górę. Ale to jest dla mnie, to jest czysta durnota, przynajmniej takich koniowałów. A druga sprawa, że chciał Krzysztof K. założyć, no, przeciętnie lajta tutaj i plus w miarę firmy tutaj, jak to się mówi, że żeby głosowali na niego, bo on chciał otworzyć klub samotnych pałów. No to trochę to jest też nie tak, żeby pały w Białymstoku rządzili, bo gdzie się da, to się da, ale nie w Białystok. W Białymstoku pochód był, to nie powiem. Byłem na chodniku i widziałem, jak to szło. Wiem, że mieli w miarę nago chodzić, ale nago nie chodzili, bo co 2 metry to policjant stała. I także tutaj nie. A druga sprawa, że Koniobał był na scenie zaraz przy... O Jezu, jak to się zwie tam. Dobra, mało z tym, zaraz sobie przypomnę. To tego, to, że go chcieli po prostu, można powiedzieć, że może jakby ten, to by go zabili. I to było samo przy fontannie. No ale tylko, że Koniobał szybko, jak przyszedł, tak szybko wyszedł. No, piasiek. Także to w Białymstoku było i ten, ale po prostu, żeby nie policja i to ten, no potem nie powiem, no była awaria, bo policja atakowała równo z kulkami gumowymi. No tam była awaria, to ten, ale ja już, mnie tam na tym całej posesji nie było, bo nie chciałem tej wojny całej widzieć, bo widziałem, co się dzieje, przynajmniej na placu i tutaj. No. Ludzie <clears throat> zachowywali się na chodnikach spokojnie. To tylko tyle, że tylko taka pielgrzymka, że jakby do kościoła szli i z powrotem wracali. Bo to tak było, że oni od kościoła szli do Lipowej końcowej, to ten i z powrotem wracali. No i właśnie potem była wojna, że tam <clears throat> przeciętnie i kamieniami obrzucani zostali, butelkami. Do tego, no a policja urządziła swoją wojnę.
Jak to się mówi, kulkowo. I to właśnie się nie dziwię, że na tej zasadzie powinno tak właśnie wyglądać przeciętnie, że w razie awarii czy nie bądź jakiegoś demonstracji, to żeby policja używała kul gumowych i do tego, a jak nie, to gazowych. Tutaj no także to, żeby to uspokoić całe państwo i żeby to państwo trochę się uspokoiło, bo to nie jest takie coś. To Białystok jest miasteczko tylko. To nie jest Warszawa, że aż, aż. Że każda jest dzielnica to tego i oni co mogą zrobić, co chcą. A Białystok to jest tylko, tylko. To jest pionek poza żądaniem wszystkiego i tu ten. Dlatego mówię, no, jest kulturka, żeby była w Białymstoku zrobiona the besta. A ja już swoje przysłowie zaczynam gadać, bo już mnie po prostu nie będę bluźnił i do tego. Dlatego mówię the best i lesgos. I także Państwu życzę szczęścia, zdrowia i pomyślności, jak to się mówi, no, na dzień dzisiejszy, po imieninach moich jeszcze, no. Tak mogę powiedzieć. Bo 24 imieniny obchodziłem, także jeszcze do siebie może zbytnio nie doszłem. Ale staram się dojść do siebie, a następne nighty może będą lepsze. Także dziękuję bardzo ślicznie i dobranoc. Dzień dobry Państwu, do tego z tej strony, jak to się mówi, Jan, no K już do tego. I także w miarę no, zostawić lajtopa, tak.